Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy trzeci vlog wakacyjny. Mianowicie w tym vlogu trochę wam opowiem, gdzie się chodziło za podstawówki, moje miejsca i tak to dalej będzie. Pierwsze miejsce znajduje się niedaleko szkoły, także zaraz wam pokażę. A tam ostatni raz pokażę moją szkołę. Było, że tak powiem. No. Tutaj się chodziło aż 11 lat. Dobra, więc bez dłuższego gadania ja na rowerze, także pokażę wam moje miejsca za podstawówki. O, tak to będzie się nazywał ten vlog wakacyjny. I tu jest jedno miejsce, gdzie spędzałem czas. Wybaczcie, że bez kijka surfowego, ale na rowerze, więc nie mam jak. No, kurde. No przykre to trochę takie wspomnienia pozostały. No. Ale na ciekawsze to już ja wiem, że na tym osiedlu zaczęli się wakacje. Zaraz wam pokażę. Już ja wiem, że na tym osiedlu zaczęli się wakacje. Widzicie? Także wiem, że w tym osiedlu już się zaczęli wakacje. Tam ktoś siedzi, ale pokażę wam to na zoomie. Mianowicie tam jest górka, gdzie też z kolegami się chodziło, piło się zimną kolę. Tak, zawsze po szkole kupowaliśmy zimną kolę z muzyką, tam siedzieliśmy na górce i odpoczywaliśmy sobie po ciężkim dniu po szkole. Także tam się chodziło, tu się grało w piłkę.
Po szkole. Takie to moje miejsca za podstawówki. No niestety już się nie uczę. Się staram teraz do szkoły zawodowej się zapisać. Dalej trzeba iść się uczyć. Wszystko od nowa. No i tak to. I tak to jest, moi drodzy. Po prostu jeszcze wam powiem taką historię, że byłem w zawodówce papiery złożyć. Oczywiście się okazało, że nie ma mojej karty zdrowia i nie ma jakiegoś bilansu. Podejrzewam, że te papiery ma pani pielęgniarka. No i przyjechałem właśnie tutaj do szkoły, chcę dowiedzieć, czy ona ma te papiery i kiedy ona tam doniesie do tamtej szkoły. No bo już chcę wszystko załatwić, tak? No ale oczywiście co się okazało, że moja szkoła zamknięta. Tylko zawodówka otwarta. No. Dobra, pokażę wam jeszcze jedno miejsce, dwa pokazałem wam boisko i górkę, gdzie się siedziało. No. Pokażę wam jeszcze może, jak mi się uda znaleźć jeszcze jedno miejsce, to wam pokażę i spadam do... No i jest. No i jest kolejne miejsce. Mianowicie nie wiem, czy w tym miejscu, do tego miejsca mi się uda dostać. Uda się, bo my właśnie tam, my na tym dasku nad garażu siedzieliśmy. Też tutaj się przychodziło posiedzieć. No, także tego miejsca szukałem i znalazłem. No. No ale się baliśmy, że tutaj będzie przypał. No patrzcie. Właśnie. No. Jeden z tych miejsc za podstawówki. No. Powiem wam, tutaj nagrywać to jest po prostu strach. No i no. Teraz na altanie nie będę siedział, bo jest słońce. W plecaku mam kolę, więc się napiję zaraz. No i cóż.
Właśnie z tego miejsca wam będę się żegnał, bo tutaj jest w ogóle strach. Niby ludzie to są cicho, ale potrafią na policję zadzwonić. No, tak oni są. Dobra, także pokazałem wam moje miejsca za podstawówki, gdzie się chodziło, gdzie spędzało się czas po szkole. No. Także boisko, po szkole grało się w piłkę. Na górce się siedziało, no i tutaj też się przychodziło.
No tam do sklepu.
Przychodziło się siedzieć. Mianowicie każdy z nas za dzieciaka podstawówki się błędał po szkole. No. Także nie tylko ja święty byłem i po szkole tutaj przychodziło się. No, także pozdrawiam moich kolegów ze szkoły, którzy to oglądali i którzy tutaj nawet byli ze mną. No. Cóż, ja z wami będę się żegnał. Jeśli wam filmik się spodobał, no to łapa w górę, subskrypcja, bo już coraz bardziej do 100 się zbliżamy. No i komentarz mile widziany. Ja spadam stąd. Trzymajcie się ciepło. Na razie.